Na pewnej farmie <clears throat> zwierzęta zebrały się i zaczęły narzekać. Narzekały, że człowiek zabiera im wszystko, cokolwiek one mają. Człowiek ich wykorzystuje, ponieważ wszystko im zabiera. <clears throat> Kura mówiła, <clears throat> znoszę jajka, oni mi je zabierają. Świnia mówiła, mnie hodują tylko po to, żeby potem je zjeść. Krowa mówiła, mnie też, mleko mi jeszcze zabierają na dodatek. I tak każde zwierzę, które gdziekolwiek było, koń mówi, że go <clears throat> dosiadają, że go biją, że chcą, żeby szybciej chodził, szybciej biegał i inne rzeczy. I w pewnym momencie w tym całym zgromadzeniu pojawiło się takie małe zwierzątko, które przypełzło gdzieś z jakiejś, jakiejś dziury, wyszedł sobie ślimak, powiedział, powiedział do nich tak. A ja mam coś, co ludzie bardzo chętnie by chcieli mieć i bardzo chętnie by mi to zabrali, gdyby tylko wiedzieli jak. Co zwierzęta krzyczeli, co, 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 co masz, co takiego masz? <clears throat> I on do nich powiedział, ja mam czas. No właśnie. <clears throat> Dzisiaj mamy dwudziestego ósmego grudnia. Za trzy dni mamy zapowiedziane spotkanie noworoczne, które nazywamy noworoczne. Czyli za trzy dni rok dwa tysiące dziewiętnasty przestanie istnieć, a nawet możemy powiedzieć, będziemy go już nazywać, to był stary rok, a będziemy witali, będziemy wchodzili w nowy rok dwa tysiące dwudziesty. W tych dniach nie ma chyba osoby, która chociaż nieco nie myślałaby o czasie. I często myślimy w kategoriach, że co czas robi? Wlecze się? Ciągnie się jak ten ślimak? Czy wręcz przeciwnie, ucieka i goni nas? I tu jest ciekawostka. Oprę tą ciekawostkę na przykładzie jednej działalności domowej, takiej gospodarce domowym, na przykład na praniu. Kiedyś, żeby zrobić pranie, to trzeba było tak, to pranie wziąć na plecy, zadźwigać nad rzekę, w tej rzece to pranie obić jakimś specjalnym kijem, obić, potem trzeba było jeszcze wykręcić, a więc to krzep wymagało, przynieść do domu, rozwiesić, żeby wyschło.
Więc wymagało to dużo zaangażowania, dużo czasu, wszelkiego rodzaju praca taka była. Pierwszą pralkę wynaleziono w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku, jakieś sto pięćdziesiąt lat temu. Może trochę więcej, sto siedemdziesiąt lat temu. Pierwsza automatyczna pralka w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku w Stanach Zjednoczonych. A w Polsce dopiero w latach siedemdziesiątych pojawiła się pralka automatyczna typu Polar. No ale pranie, zmywanie naczyń, odkurzanie, czy tam zamiatanie. Co jeszcze można tam dodać do tego wszystkiego? Słucham? Wymagało sporo czasu, prawda? To wymagało sporo czasu. Dzisiaj co robimy? Pranie do pralki, jeden guzik. Zmy- naczynia do zmywarki, jeden guzik. Robota się włącza, prawda, pstryk, pstryk i on sobie jeździ po, i odkurza nam podłogę. A my nadal mówimy, że co? My nie mamy czasu. To przepraszam bardzo, to co robimy w tym czasie, kiedy dawniej robili te wszystkie czynności? Co my w tym czasie teraz robimy? No, weszły inne zagadnienia. Mamy Facebooka, Messengera, mamy YouTube'a, mamy inne rzeczy. I to nam być może zabiera tyle czasu. Być może, nie wiem. Nie sprawdzałem. Ale być może to tak, tak jest. Co nam zabiera tyle czasu? My ciągle mówimy, że nam brak czasu. No właśnie o czasie chciałbym dzisiaj co nieco powiedzieć. Co to jest czas? Czy macie jakąś definicję czasu? Znacie jakąś taką definicję czasu? Ciężko to wyrazić jakąś taką definicją. Czas to takie trochę abstrakcyjne pojęcie, prawda? Pojęcie często mówi się filozoficzne. Filozofowie często na, na temat czasu mogą dużo powiedzieć. Bo albo go nie mamy, kto go dzisiaj ma, albo go nie mamy, najczęściej to. Gramatyka w każdym języku, w każdym języku mówi, że w, że w języku jest, są czasy przeszły, teraźniejszy i przyszły. Potrafimy go mierzyć i to bardzo precyzyjnie, nawet do tysięcznych części sekundy. Ale poza stwierdzeniem, że jest to wielkość fizyczna, nie potrafimy dać jasnej, zrozumiałej definicji czasu. Co to jest czas? Skąd się wziął czas? W takim układzie może na to odpowiemy pytanie. Kiedy czytamy pierwszy werset Biblii, to czytamy: na początku stworzył Bóg niebo i ziemię.
Była wieczność, a potem Bóg, stwarzając świat, nadał istnieniu również czasowi, bo czytamy: i nastał wieczór, i nastał poranek. Pierwszy, drugi, trzeci, szósty, siódmy. I od tej chwili, aż po dzień dzisiejszy, idzie dzień po nocy, noc po dniu, doba za dobą, tydzień za tygodniem, miesiąc za miesiącem, rok za rokiem. I przyjdą kiedyś taki, ale przyjdzie kiedyś taki czas, że po dniu ostatecznym, otwórzmy ostatnią księgę Pisma Świętego, ostatnią niemalże kartkę, dwudziesty drugi rozdział, wiersz piąty, gdzie czytamy: i nocy już nie będzie, nie będą już potrzebowali światła lampy ani światła słonecznego, gdyż Pan Bóg będzie im świecił i panować będą na wieki wieków. I czas przestanie istnieć, bo w wieczności nikt czasu już nie liczy. Więc dla kogo Pan Bóg stworzył czas? Czy dla siebie? Czy Pan Bóg potrzebuje czasu? Psalmista mówi, u ciebie tysiąc lat jak jeden dzień. Więc po co Panu, Panu Bogu czas? Pan Bóg stworzył czas dla ludzi. A po co Pan Bóg dał ludziom czas? Abyśmy umieli, i tu przeczytajmy Psalm dziewięćdziesiąty. Przeczytajmy Psalm dziewięćdziesiąty, dwunasty werset. Naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy posiedli mądre serce. Do czego nam ta umiejętność jest potrzebna? Księga Kaznodziei Salomona, rozdział dziewiąty, dziesiąty werset. Na co się natnie twoja ręka, abyś to zrobił, to zrób według swojej możności. Bo w krainie umarłych, do której idziesz, nie ma ani działania, ani zamysłów, ani poznania, ani mądrości. Tam do krainy, w której idziesz, czasu już nie ma. Wiersz dwunasty. Przecież człowiek nie zna nawet swojego czasu, podobnie jak ryby, które się łowi zdradliwą siecią, jak ptaki, które się łapie w sidła. Tak synowie ludzcy zostają uwikłani w złym czasie, który nagle na nich przypada. Apostoł Paweł w liście do Efezjan daje takie słowa. List do Efezjan, rozdział piąty, piętnasty i szesnasty werset. Baczcie więc pilnie, jak macie postępować, nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy, wykorzystując czas, gdyż dni są złe.
Znane słowa księdza Jana Twardowskiego. Śpieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą. Zostaną po nich buty i telefon głuchy. Kochamy wciąż za mało i stale za późno. Apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian mówi tak, takie słowa. List, pierwszy list do Koryntian, apostoła Pawła, dziesiąty rozdział, dziesiąty rozdział, list, pierwszego listu apostoła Pawła do Koryntian, wiersz trzydziesty pierwszy. A więc czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek czynicie, wszystko czyńcie na chwałę Bożą. Czas ma trzy cechy. Pierwsza cecha. Czas jest krótki. Przede wszystkim dlatego, że krótko na świecie żyjemy. Na samym początku ludzie żyli ponad dziesięć razy dłużej niż dzisiaj. Adam dziewięćset trzydzieści lat, Set dziewięćset dwanaście, Jared dziewięćset sześćdziesiąt dwa, Matuzalem dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Dzisiaj jak czytamy w Psalmie dziewięćdziesiątym i wierszu dziewiątym, Psalm dziewięćdziesiąty, wszystkie dni nasze znikają z powodu gniewu Twego, lata nasze giną jak westchnienie. Życie nasze trwa lat siedemdziesiąt, a gdy sił stanie, lat osiemdziesiąt. A to się, co się chlubą wydaje, to tylko trud i znój, gdyż chyżo mijają, a my odlatujemy. Czas życia mija szybko, umyka i wszyscy jak tu jesteśmy. Dzieci, młodzież, mężczyźni i kobiety, starsi oraz tak zwane w sile wieku. Możemy powiedzieć, że czas leci jak strzała. A Pismo Święte porównuje życie człowieka do słabej trawy. Psalm dziewięćdziesiąty, tylko parę wierszy wcześniej, wiersz piąty. Wartko porywasz ich, są jak sen poranny, jak trawa, która znika. Rano kwitnie i rośnie, pod wieczór więdnie i usycha. Księga Hioba, czternasty rozdział. Człowiek, wiersz pierwszy. Człowiek urodzony z niewiasty żyje krótko, jest pełen niepokoju. Wyrasta jak kwiat i więdnie, ucieka jak cień, nie ostaje się. Dziewiąty rozdział też Księgi Hioba. Wiersz dwudziesty piąty, dwudziesty szósty. Dni moje były szybsze niż goniec, uciekły, nie widziałem nic dobrego. Przemknęły jak łodzie z trzciny, jak orzeł, który się rzuca na żer. A w liście Jakuba w Nowym Testamencie, Czytamy w rozdziale czwartym, czternastym wersecie takie słowa. Wy, którzy nie wiecie, co jutro będzie, bo czymże jest życie wasze? Parą jesteście, która ukazuje się na krótko, a potem znika. Ciekawą rzeczą jest to, że Pan Jezus nie mówi nigdy o tygodniach, miesiącach, latach czy stuleciach. Zawsze, kiedy potrzeba coś powiedzieć o czasie, to Jezus, Pan Jezus mówi o dni i godzinie. Dniach i godzinie. Na przykład, czuwajcie, bo nie znacie dnia ani godziny. Nie mówi, czuwajcie, bo nie wiecie, ile lat każdy z was jeszcze będzie, będzie żył. Czuwajcie, bo nie znacie dnia ani godziny. Albo gdy przepowiada koniec świata, nie mówi, nikt nie wie, ile wieków albo ile lat świat będzie jeszcze istniał. Ale jak on mówi? A o tym dniu nikt nie wie. O tym dniu i tej godzinie. Nikt nie wie, tylko sam Ojciec. I przez to musimy pamiętać, jak krótki jest nasz czas. Druga cecha czasu. Czas jest niepewny. Osoba siedemdziesięcioletnia mówi, życie prędko mi zleciało. A czy wy, mający jeszcze trochę lub dość dużo do tej granicy wieku, jesteście pewni, że dożyjecie tego wieku? Ilu, ile razy słyszeliśmy o wypadkach nagłej śmierci? Ktoś przed deszczem schował się pod drzewem i drzewo na niego spadło. Ktoś biegnąc chodnikiem potknął się, upadł na chodnik, uderzył głową w kamienny chodnik, śmierć na miejscu. Ile razy ja się uderzyłem głową w chodnik? Jeszcze żyję, ale nagle ktoś biegł, uderzył się, pyk, nie żyje. Ktoś się położył spać i rano już nie wstał. Ta niepewność, pomimo jeszcze bardziej, powinna nas jeszcze bardziej motywować do dobrego używania czasu, do umiejętności liczenia dni naszych, abyśmy jak najbliżej mogli być przy Bogu i spełniać Jego wolę. Czyli coś, co trochę zacząłem mówić w apelu. Trzecia, ce- trzecia cecha czasu to czas jest bezpowrotny. Nie można cofnąć się choćby o jedną sekundę. Nie możemy teraz zrobić playback i cofnąć się na początek mojego kazania. Dzisiaj mamy dwudziestego ósmego grudnia. Tak zacząłem? Nie, zacząłem przykładem.
Jest taka funkcja gdzieś w telewizorze, w internecie, podobna taka funkcja jest w momencie, kiedy chcecie obejrzeć film, który już był, program, który już był, obojętnie jak, to naciskacie pilocie cyk, cyk i coś leciało o godzinie dwudziestej, a wy sobie o dwudziestej trzeciej możecie to obejrzeć. Jeszcze raz. Kazanie obejrzycie na, na filmie. Ale ten czas kazania minie. dwudziestego ósmego grudnia też minie. Może do końca świata jeszcze będzie wiele dni. Może nie. Może tych dni będzie nawet setki. Nie wiem. Ale dnia wczorajszego już drugi raz nie będzie. Czy liść, który spadł z drzewa, znowu będzie zielony na tym drzewie? Inny tak. Zakwitnie wiosną. Ale ten liść już więcej zielony na tym drzewie nie będzie. W Piśmie Świętym czytamy, co prawda, o wstrzymaniu czasu, czy nawet cofnięciu go, prawda, o dziesięć stopni w przypadku His- Hiskiasza. Ale zrobił to Pan Bóg osobiście w określonej sytuacji dla określonego działania. Ale teraz mamy radę apostoła Pawła zapisaną w liście do Galacjan w szóstym rozdziale. List apostoła Pawła do Galacjan, szósty rozdział, dziewiąty, dziesiąty werset. A czynić dobrze nie ustawajmy, albowiem w właściwym czasie żąć będziemy bez znużenia. Przeto póki czas mamy, dobrze czyńmy wszystkim, a najwięcej domownikom wiary. Jak w tym mijającym roku używaliśmy czasu? Jak ty, jak ja używaliśmy czasu w tym mijającym roku? Ile dni w tym roku pracowałeś dla Boga, wypełniając słowa czynić dobrze nie ustawajmy, abyśmy mogli czynić dobrze wszystkim, a najwięcej domownikom wiary? Ile dni w tym roku poświęciłeś temu zadaniu? Ile dni w tym roku miłowaliśmy bliźnich, nie obmawiając ich, nie krytykując, pomagając im przybliżyć się do Boga? Czy ci, co mogą powiedzieć, no wydaje mi się, że trochę ten czas marnowałem, są już na straconej pozycji? Nie. Mogą to jeszcze odwrócić. W przypowieści o winnicy, kiedy Pan Jezus opowiadał taką przypowieść, to mówi, że wyszedł o świcie gospodarz i najął robotników, tak? Potem tych robotników wynajął o trzeciej godzinie dnia, o szóstej godzinie dnia i później jest powiedziane, o jedenastej godzinie dnia jeszcze wynajął robotników, którzy pracowali godzinę.
Za jaką zapłatę ci pracowali co godzinę? Za taką samą, jak ci pracowali cały dzień. Pan Jezus powiedział, nieważne kiedy, ale ważne, żebyś przyszedł, żebyś zaczął to robić, żebyś odczuł wreszcie tę powagę tego czasu. Na krzyżu Golgoty wisiało dwóch złoczyńców. I jeden z nich powiedział do Pana Jezusa: wybacz mi, Panie, i wspomnij na mnie, jak będziesz w swoim królestwie. I kiedy wisiał na krzyżu, na krzyżu Golgoty, co Pan Jezus mu powiedział? Będziesz ze mną w raju. Nie ma ograniczeń. Nie ma powiedziane tu czy tu. Zawsze jest możliwość przyjścia do Pana Boga. Czas jest niepowrotny, bezpowrotny, ale w każdej chwili możemy do Boga przyjść. Nie możemy rozpatrywać, a bo mogłem tam w sześćdziesiątym roku się nawrócić, w pięćdziesiątym, dwutysięcznym. Nieważne. Nawróć się teraz, w dwa tysiące dwudziestym. Nawróć się teraz, w dwa tysiące dziewiętnastym jeszcze. Apostoł Paweł podaje przykład samego siebie. Pierwszy list apostoła Pawła do Koryntian, piętnasty rozdział. piętnasty rozdział pierwszego listu apostoła Pawła do Koryntian. Od wiersza piętnastego. Pierwszy Koryntian, od wiersza dziewiątego, przepraszam, od wiersza dziewiątego. Ja bowiem jestem najmniejszym z apostołów i nie jestem godzien nazywać się apostołem, gdyż prześladowałem Kościół Boży. Apostoł Paweł mówi wprost, byłem prześladowcą Kościoła Bożego. Prześladowałem wszystkich, którzy chcieli wiernie służyć Panu Jezusowi. Ja jestem prześladowcą, mówi. Ale z łaski Boga jestem tym, czym jestem, a łaska Jego okazana mi nie była daremna. I to są kluczowe słowa. Łaska okazana apostołowi Pawłowi nie była jaka? Nie była daremna. Lecz daleko więcej niż oni wszyscy pracowałem, wszakże nie ja, lecz łaska, która jest ze mną. <clears throat> Na zakończenie jeszcze rada apostoła Pawła do liście do Efezjan. <clears throat> List apostoła Pawła do Efezjan, piąty rozdział.
Od wiersza piętnastego. Baczcie więc pilnie, jak macie postępować, nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy, wykorzystując czas, gdyż dni są złe. Dlatego nie bądźcie nierozsądni, a rozumiejcie, jaka jest wola Pańska. Nie upijajcie się winem, które powoduje rozwiązłość, lecz bądźcie pełni ducha. Rozmawiając ze sobą przez, przez co? Przez, przez, poczekajcie, bo coś źle widzę. Przez Messengera chyba powinno pisać, no nie? Przez psalmy i hymny, nie przez Facebooka. I pieśni duchowne, nie przez YouTube'a. Śpiewając i grając w sercu swoim Panu. Rozmawiajcie sobą przez psalmy, hymny, pieśni duchowne, śpiewając i grając w sercu swoim Panu. Dziękując zawsze za wszystko Bogu i Ojcu w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Ulegając jedni drugim w czym? Ja tu czytam w bojaźni Chrystusowej. Ulegając w bojaźni Chrystusowej. Wykorzystujmy czas, bo czas jest krótki, niepewny, bezpowrotny. Nauczmy się liczyć dni nasze, gdyż dni są złe. Abyśmy posiedli mądre serce, jak rozróżnić jedno od drugiego. Nie dla pracy, dla naszych rąk, dla naszych, <clears throat> dla naszych domów, dla, dla, naszych, dla, dla nas, dla nas samych, ale dla pracy dla Pana. Wykorzystujmy czas. Chodźmy z Bogiem w tym czasie. Wszystkie te rady apostoła Pawła, który mówi, przyjdźcie w bojaźni Chrystusowej, ulegajcie. Rozmawiajcie ze sobą przez psalmy, hymny, pieśni duchowne, śpiewając i grając w sercu swoim Panu. Może tak się zdarzyć, że we wtork, na wtorkowym spotkaniu nie wszyscy tutaj będą. Coś zatrzyma, coś, coś niektóry, ktoś nie będzie mógł przyjść. Dlatego też już teraz, kończąc to kazanie, kończąc to rozważanie o czasie, chciałem życzyć wam wiele błogosławieństw Bożych. Chciałem życzyć całemu zborowi wiele opieki Bożej, opieki Ducha Świętego, prowadzenia Ducha Świętego, właściwego spojrzenia na nasz czas w naszym życiu, abyśmy właściwie mogli zobaczyć czas dla tego zboru i naszego życia w tym, w tym nowym dwa tysiące dwudziestym roku. Życzę wam wiele błogosławieństw, opieki Bożej i wiele, wiele prowadzenia. Amen.